Witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować mój nowy wideo poradnik, w którym przedstawię Wam, jak sprawdzić parametry naszego komputera. Na początku pokażę Wam, jak to zrobić w Windows 7 w dość podstawowy sposób, a później pokażę Wam bardziej zaawansowany sposób, dzięki któremu będziemy mogli sprawdzić niemalże wszystko o naszym komputerze. I działa to na pewno w Windows 7, w Viście i XP-ku, nie wiem jak w starszych wersjach, czy w Windows 9.5 lub 9.8 na przykład też on działa. Na początku pokażę Wam, jak w Windows 7 sprawdzić. Tak, start i komputer, następnie prawy i właściwości. Analogicznie jest w systemie Windows XP, tylko tu będzie to okienko mniejsze i dość inaczej trochę będzie wyglądało. Tak, mam nazwę naszego systemu, jaki posiadam procesor, ile mam pamięci RAM i jaki mamy typ systemu. Jest albo 32-bitowy system, albo 64-bitowy system. Już nie będę się zagłębiał w, nie wiem, Windows 9.5, który mógł obsługiwać bodajże 16-bitowy procesor. I jest to dość przydatne przy pobieraniu aplikacji, ponieważ jeśli mamy 64-bitowy system i pobierzemy 64-bitową aplikację, to będzie ona mogła wykorzystać więcej RAM. Ale nie będę dokładnie opowiadał Wam, o co chodzi z tym, bo za dużo by to zajęło. Mamy też klasyfikację naszego komputera. <clears throat> Tutaj Windows nam pokazał wynik cząstkowy <clears throat> od 1 do 7,9 pokazuje. I wynik podstawowy to jest najgorszy. Możliwe, że dużo osób będzie miało też 5,9. Jest to spowodowane tym, że dyski HDD są dość wolne i większego wyniku nie uzyskamy. Teraz pokażę Wam, jak sprawdzić kartę graficzną w Windows 7. Prawy na pulpicie i teraz rozdzielczość ekranu, ustawienia zaawansowane. Tutaj mamy typ karty i tutaj mamy nazwę naszej karty graficznej. Tak. Teraz pokażę Wam ten bardziej zaawansowany sposób, który też będzie działać w starszych systemach. Przynajmniej w Windows XP i Viście też. Wchodzimy w notatnik, uruchamiamy. Tu nic nie musimy wpisywać w środku. Teraz robimy plik, zapisz jako i zapisz jako typ. Tu musimy zmienić, nie może być .txt, tylko ma być wszystkie pliki. I tu piszemy .nfo. Przed kropką bodajże też możemy wpisywać jakiś tekst, ale szybciej jest .nfo. Robimy zapisz.
Wytworzy nam się taki plik, już notatnik możemy zamknąć. I przez ten plik otwiera nam się taki jakby błąd. Później on nas przenosi do informacji o systemie. W Windows 7 można zrobić to szybciej, wpisać informację o systemie i znajdziemy. Tutaj mamy praktycznie wszystko. Nazwa systemu operacyjnego, typ systemu. Jeśli jest x64, to będzie 64-bitowy system i bodajże jak jest x86, to jest 32-bitowy system. Tutaj możemy sobie rozszerzyć, bo tu wszystko nie widać. Na przykład, że ile mamy RAMu. Oczywiście to nie jest wszystko. Tutaj jest o wiele więcej. Na przykład jakie mamy drukarki. Tak, tu akurat wszystkie są drukarki. Tutaj na przykład mamy ekran, to pokaże nam kartę graficzną, jaką mamy. I tu jest praktycznie wszystko. Tak, można w szybki sposób, jaki przedstawiłem, bez pobierania żadnych zbędnych programów z internetu, sprawdzić swoje wszystkie podzespoły, parametry naszego komputera. Dziękuję za obejrzenie mojego wideoporadnika. Jeśli się wideoporadnik podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie widzieć więcej moich filmów, to zasubskrybujcie mój kanał.